Move body czy cokolwiek. Po prostu wtedy podnosimy, przenoszę ciało, wpakowuję tutaj właśnie na przykład do łóżka. Siema, z tej strony Szymeq Minecraft, yy, tak właśnie, tylko to się pojawia ostatnio na kanale, co nie? Więc dlatego dzisiaj pojawi się coś nowego, dlatego będzie to Among Us i będą to wasze pomysły, więc pomyślimy sobie, co fajnego można było dodać do Among Usa i ja postaram się część z tych rzeczy zrealizować, a razem ze mną później oceni to wszystko Yoshihito Mayoshe. Więc będziemy oceniać wasze pomysły, które najpierw ja będę realizować, więc zobaczmy w takim razie i Yoshi mi także pomógł w tym wszystkim. Dlatego udamy się na jego Discorda, gdzie wszyscy mnie lubią. No, faktycznie, tak jak powiedziałem. Został tutaj stworzony specjalny kanał, gdzie wy mieliście właśnie dzielić się waszymi pomysłami do Among Us, więc uzbierało się tutaj tego całkiem sporo, począwszy od jakichś głupich rzeczy typu Caps Off po inne rzeczy, więc zobaczymy zaraz, jak to wszystko ja przeczytam jak najwięcej z tego i postaram się niektóre z tych pomysłów zrealizować. I pierwszym takim pomysłem, który był według mnie genialny, oczywiście z racji, że to ten pomysł oceni Yoshi, ale jest pomysł Ignasia, który napisał o, już dawno temu, możliwość tworzenia własnych skinów i map. Ej, słuchajcie, to naprawdę nie jest złe, więc ja teraz pomyślę, jakby to mogło wyglądać, ale zignorujmy cały sam pomysł skinów, bo w sumie to by można było trochę słabo zrobić, ale sam generator map, sam jakby stworzenie map byłoby całkiem ciekawe i zaraz zobaczymy, jakby rozszerzę bardziej ten pomysł i tak dalej. Zaraz zobaczymy, jakby to mogło wyglądać. Pobrałem sobie z tej okazji właśnie mapę Skelpa i już wam tłumaczę, jakby można było to fajnie zrobić. Więc przede wszystkim można by było zrobić coś takiego, powiedzmy, że na początku pojawia nam się powiedzmy cała tutaj e, czarna plansza, dajmy na to, że tutaj jest e, w ogóle pełno czarnego i tak dalej i z prawej strony na przykład pojawia nam się jakieś menu, które dajmy na przykład będzie szare, więc dajmy sobie to oczywiście tutaj całe szare i tutaj powiedzmy, że mamy do wyboru jakiejś rzeczy. Na początku na przykład są pomieszczenia i powiedzmy, że ja już sobie tutaj skorzystam z tej mapy Skelpa, która gdzieś tutaj powinna być, tylko ona jest pod spodem i powiedzmy, że na przykład mamy tutaj, tak jak w Simsach dosłownie, tworzymy pomieszczenia, czyli na przykład możemy sobie zrobić kafeterię i to nazwać i na przykład pokładać w różnych miejscach stoły, czyli poprzestawiać je, poukładać je jakoś inaczej i tak dalej, i tak dalej, co było całkiem ciekawym pomysłem, a potem na przykład łączymy to wszystko takimi właśnie różnymi, e, że na przykład możemy tutaj stworzyć e, powiedzmy z tej kafeterii jakby jakoś przedłużyć to, czy cokolwiek i to by było całkiem, całkiem, całkiem fajne. Zaraz wam pokażę tutaj, jakby to można było oczywiście później na przykład sobie taką kafeterię tutaj modyfikować, więc stworzymy sobie mapę na przykład i e, fajnie by było chyba, żeby wtedy jakoś to e, jeszcze bardziej urozmaicić, ale powiedzmy, że przez to będziemy mogli sobie generować różne e, tunele i na przykład robić nieskończący się tunel aż powiedzmy do samego końca mapy czy cokolwiek i wtedy będziemy chodzić ciągle tunelami, co jest najlepszym pomysłem. Wydaje mi się, że taki kreator map by był całkiem ciekawy, pewnie dużo by zajmowała cała później gra, ale dla takiej frajdy i może by się okazało, że całkiem fajne mapy by się z tego tworzyły. Dajcie znać, co sądzicie o samym Kreatorze map, chociaż i tak, że wszyscy i tak pewnie gracie na Skelpie, bo y, jakby nigdy nie grałem z kimś takim randomowym na czymś innym niż na Skelpie. Nie wiem, dlaczego nie lubicie grać na Polusie, przyznawać się. Nie wiem, może coś takiego by było fajnego. Nie wiem, czy dużo osób by z tego korzystało. Ja bym jedynie wykorzystał ten pomysł do tego, żeby tworzyć niekończące się korytarze. Pewnie, pewnie tak bym to zrobił. No i wtedy można by było na przykład dodać pojedyncze takie rzeczy, na przykład, że takie bloki typu estetyczne, że jakieś książki i tak dalej. Same tworzenie tekstur może byłoby trochę słabe, dlatego że powstałyby z tego głupie rzeczy, yy, tak jak na przykład ludzie tworzą na przykład całą mapę Iron Manami wywaloną.
Co? Ej, stary, gościu też tu ustawił. Ej, dobra, ja nie wiem, czy, nie wiem, czy on to widzi.
Więc to by było może wtedy trochę słabo. Słuchajcie, trzeba ocenić pierwszy pomysł, więc pierwszy pomysł ogólnie polega na tym, że edytor map. I pierwsza rzecz, jaka mi wpadła, to po prostu, wiesz, tworzenie takich po prostu, że są jakieś gotowe pomieszczenia, które można modyfikować, na przykład przestawiać stoły.
Okej. Mhm.
No i od razu moim pierwszym pomysłem było tworzenie nieskończonych korytarzy.
No ej, to, to by było fajne, w sensie, że idziesz w jedną stronę i wychodzisz z drugiej.
To by było... Tak, i że wybierasz, że masz już przygotowane te wszystkie rzeczy, które są już. Czyli żadnych dodatkowych zadań, żadnych kreowania nowych zadań, tylko po prostu, wiesz, ustawiasz te wszystkie rzeczy, te przyciski i tak dalej, wszystko.
Mhm. Mhm.
I to by było w sumie sztonks, nie?
Ej, to, to było fajne, w sensie sam kreator, sam kreator w sobie byłby totalnym kozakiem, ale serio, taki korytarz, że tutaj jest koniec mapy i wychodzisz z tej strony, byłby totalnym kozakiem.
Takie, takie tworzenie. Tak, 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 to by było takie niekończące się korytarze.
Fejkowanie by to było dobre, to by było dobre fejkowanie, mi się to podoba.
To by było serio. Jak, jak, jak się podoba sam pomysł? To znaczy, wiesz, że to są gotowe rzeczy, które po prostu trzeba ustawić, które są już w tym.
No, a tu wymyślił ktoś z Discorda śmieszki Yoshiego.
Tak, to, to śmieszki Yoshiego.
To super są ludzie. No, powiem ci, że nie, ja bym szczerze coś takiego dodawał od razu.
Taki kreator mapy był spoko. Ja bym też powiększał na pewno y, tego, tą pizzę, żeby ona była na całej mapie.
Szczerze? No, <laughs> znaczy nie, T B H powinni dodać coś takiego, bo powoli na przykład mi się te trzy mapy już nudzą totalnie i fajnie jakby dodali jakieś właśnie kreatory, wtedy społeczność by mogła tryby tworzyć.
Mhm. Ja tutaj przy okazji powiem, że też, że to by było dobre, gdyby to dopóki nie wyglądałoby to na przykład w ten sposób, gdzie, gdzie by wszystko <laughs> wyglądało w ten sposób.
Do, dobra, bo ja muszę tutaj YouTube. Ej, dobra, ej, to wygląda słabo, ej, co
No nie, to jest...
Co popatrz tam w ogóle?
tu jest?
To jest straszne.
Tutaj co się dzieje? A jakieś napisy, więc kreator map spoko, ale gdyby dali nawet takie trochę, że nie można aż za bardzo modyfikować.
Brak dostępu ludziom do tekstu, po prostu niech dadzą...
Popatrz na Thanosa tutaj w ogóle, co się dzieje. Pozdro Goti, fajny materiał, ale no, wydaje mi się, że takie coś by było zbyt przesadne, gdyby tak było, więc pomysł od jeden do dziesięciu trzeba ocenić.
Tak, no. dziesięć tak szczerze.
Ja daję tutaj dziewiątkę, bo...
Chociaż dobra, dziewiątka, bo może być coś lepszego.
Tak, może być coś lepszego.
Ale kreator byłby dobry.
Więc gratulujemy tej pomysłu, spoko by było całkiem tak. Dobra, oni w ogóle tej pomysłu nie szczaili ci wszyscy widzowie, widzowie Yoshiego w sumie w większości, bo, bo chodziło tutaj o wasze pomysły Among Us, oni tutaj mówią zagraj w łapanego, zagraj z widzami o sto złotych, a to chodziło o to, co dodać w Among Us, więc nie wiem, czy Among Us by rozdawał sto złotych za wygraną każdą, to by chyba się średnio opłacało właśnie twórcom Among Usu, w ogóle by się to nie opłacało, totalnie głupota, pomysł zero na dziesięć od razu wystawiam. O, to jest spoko pomysł ogólnie, gdyby voice chat, jakby mamy tutaj na Na przykład jest taka gra jak Winter, czekajcie, zima, jak to się nazywa, jak to się nazywa? Project Winter, o właśnie, Project Winter. I tam jakby jest coś takiego, słuchajcie, że jakby w trakcie gry można normalnie rozmawiać i to by było całkiem spoko. Wyobraźcie sobie, jakby po prostu wprowadzili w Among Us czat wewnątrz gry. Nie taki jak po prostu, że musimy pisać, tylko po prostu czat, że będziemy sobie po prostu klikać jakiś przycisk i będziemy mogli mówić wewnątrz gry. To by było całkiem spoko. A wyobraźcie sobie jeszcze jeden czat, czyli czat w trakcie rundy, który by był tylko i wyłącznie dla impostorów, że oni klikają sobie na przykład G i mogą się komunikować. Co prawda byłoby to trudniejsze, dlatego że to by było łatwiejsze dla impostorów. To by było trochę psuło grę, ale bo tak to nie wiesz, tak to nie wiesz właśnie jak to jest. Ale jakby taka dodatkowa opcja była, bo powiedzmy teraz to by było strasznie słabe, gdyby był taki czat dla impostorów, dlatego że teraz to jest takie zagadkowe, że niektóre taktyki trzeba wymyślić sobie, że czy patrzeć, ryzykować, czy drugiemu impostorowi udało się zabić kogokolwiek, więc jako taka dodatkowa opcja w sumie no teraz visual taski też są możliwe do włączenia, więc jakby dało się włączyć i włączyć ten taki czat, to by było całkiem spoko. Nie wiem, ja ten pomysł oceniam jako takie, nie wiem, zaraz jak przyjdzie Yoshi to ocenimy. Drugi pomysł, czat dla impostorów. Co o tym sądzisz? Tutaj, tak, w trakcie gry.
Czat dla impostorów? Imo powinien być. W sensie, z jednej strony to by psuło trochę.
Ale ja myślę, że to można było zrobić tak, że to można było wyłączyć, tak? O, te, ja to też mówiłem wcześniej, że to by można było wyłączyć tak jak wizualne taski.
Mhm. No. Włączyć, włączyć.
Tak jak wizualne taski.
No, ej, to by było spoko, ale to bo będzie można tylko używać w momencie rozmów oczywiście, nie?
A no to o, wtedy to jeszcze lepiej.
Tak, wtedy, jakby było to w momencie rozmów, to by było totalnym kozakiem.
Tak, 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 że ustala się coś faktycznie z tym, no bo w trakcie gry to by było słabe, bo, bo czasami musisz zaryzykować, czy na przykład drugi impostor zabił, czy cokolwiek.
Tak, i na przykład odpalasz so- No. Psuje to ideę gry. No, trochę tak.
Ta, a tak to by był, wiesz, ej siema, zabijmy teraz w kafeterii dwie osoby, czy cokolwiek.
A poza tym ludzie by często mówili coś w stylu, no widziałem jak stanąłeś, pewnie pisałeś na czacie dla impostorów, nie?
Ta, ale to mówię też o głosowym temu, można by było zrobić, nie?
Tak, no ale według mnie tylko w momencie jak jest zebranie. I to, to by był jeden czat, byłby jeden czat główny i obok byłby czat dla impostorów i wtedy by mogli sobie tam pisać.
Tak, jak zebranie tylko pisemne wtedy. Oho, pisemny, pisemny. Sam pomysł jak dla mnie, to jest słabszy już. pięć na dziesięć, bo psuło rozgrywkę.
Piąteczka jest taka, no...
Psułoby rozgrywkę, więc
Jeśli dałoby się wyłączyć, to piątka, jeśli nie, to do dupy.
dwójka, jeśli nie da się wyłączyć wtedy.
Ta, to dwuja.
Okej, kolejny pomysł od Kultonisty dziewięć dziewięć dziewięć, który ja też w ogóle myślałem nad tym pomysłem. Genialną rzeczą byłoby coś takiego, gdyby impostor mógł przenosić ciała. I tak jak tutaj napisał, możliwość chowania ciała na przykład pod łóżkiem medbay, jako crewmate przechodząc podświetlałoby się use i mógłbyś na przykład przeszukać takie łóżko. Co by było dosyć ciekawe. Nie wiem, jakby mogła wyglądać sama animacja, ale może pokombinujmy w takim razie i wymyślmy, jak to by mogło wyglądać. Więc dajmy sobie tutaj, no jesteśmy na skeldziku i biegniemy jak najprędzej i powiedzmy, gdzie by tutaj można było schować ciało tak na dobrą sprawę. Dobra, więc jako impostor wtedy po prostu podchodzimy sobie do jakiegoś typa, który, który na przykład tutaj jest i powiedzmy, że zabijamy go. I fajnie by było wtedy na przykład, że po prostu jak go zabijemy, to to ciało nie możemy od razu przenieść. To by było słabe, gdybyśmy mogli je od razu przenieść. Czyli powiedzmy, żebyśmy mieli dwa przyciski kill i tutaj po prostu yy, Nie wiem jak to można nazwać, move, o, move body czy cokolwiek. I po prostu wtedy podnosimy i trzeba to robić na tyle uważnie, że po prostu ktoś mógłby zauważyć mnie po prostu, jak ja to robię. I wtedy sobie przenoszę ciało, wpaku, wpakowuję tutaj właśnie na przykład do łóżka i jakiś crewmate na przykład może wtedy ten. Albo ja mogę też sobie z tym ciałem przyjść właśnie tutaj do wenta i powiedzmy, gdzie jeszcze tutaj można schować. W elektryku, w jakiejś szafie powiedzmy. I jakieś takie różne miejsca, w których można by było ukrywać różne rzeczy. To by było całkiem ciekawe i by dodało trochę bardziej zaawansowanej gry, bo faktycznie teraz jak się znajduje ciała, no to jest jakiś problem tutaj po prostu, więc po prostu jeśli kogoś zabijemy, to dodatkowo jeszcze odliczy się później czas i tutaj wtedy po prostu możemy później przenieść to ciało. To by było całkiem git i myślę, że jakby nie byłoby to najgorszym pomysłem, naprawdę byłoby to dosyć ciekawe i by wprowadzało taką kolejną rzecz, że impostorzy jakby musieliby kombinować, na przykład zostawaliby trochę przy ciele jeszcze, żeby móc je jeszcze schować. Co myślisz, że było dobrym pomysłem? Dajcie znać, co wy sądzicie o tym pomyśle i teraz zobaczymy, co Yoshi o tym sądzi. Przenoszenie ciał i tutaj pomysł był taki chłopa, że powiedzmy, że jeśli jestem sobie tutaj impostorem, to powiedzmy biegam sobie i mam, powiedzmy, że mam dwa przyciski, kill oraz move.
No i tak. Mhm.
I jeśli zabiję, obie przyciski dostają po prostu cooldowna. I że nie mogę od razu przenieść ciała, tylko po prostu jeśli załaduje mi się kill cooldown, to wtedy też dostaję...
Mhm. Musisz stać przy zwłokach.
No nie, mogę po prostu sobie odejść i wrócić do tego ciała, kiedy mi się odblokuje opcja move po prostu, nie?
Mhm.
Możesz sobie otworzyć tutaj łóżko i na przykład włożyć tam ciało po prostu, ale normalni gracze, crewmateci też mogą jakby inspect robić przy tych rzeczach, tak? Czyli dodatkowy przycisk, że oni mogą sobie otwierać na przykład łóżko i powiedzmy, że dodatkowo jeszcze mogą na przykład szafy otwierać i tam znajdować jakieś ciała i tak dalej.
Mhm. No, no, no. To by było fajne, ale pod warunkiem, że nie byłoby dużo takich elementów na mapie. Tak maksymalnie pięć imo.
No, może nawet trochę więcej, nawet tak z dziesięć takich elementów.
No, ale z dziesięć, ale nie żeby to było aż tak dużo. W sensie na przykład nie, że o tutaj każde łóżko, tylko na przykład, nie wiem, to jedno możesz przeszukać, albo...
Ta, ta, ta. Fajniejsze by to było na przykład na mapie Polus, gdzie na przykład można by było zakopywać ciała, bo wiadomo, tutaj na tej mapie no za, za bardzo w kafelkach nie będziemy kopać i tak dalej, ale na mapie...
No... No też prawda. Możemy do wenta wrzucić na przykład. To by było fajne.
O, ale nie, czy to nie byłoby przesadne, byłoby...
W sensie to by było fajne, ale wiesz co to by było fajne? Że wrzucasz do wenta, ale blokujesz sobie went wtedy.
O, no to by było...
No, to by było spoko.
To by było spoko, więc no nie wiem, jak ci się pomysł podoba z przenoszeniem ciał?
Mm, też psuje trochę koncepcję, bo ta gra trochę jest prosta i chyba bardziej chodzi o to, żeby, żeby tą prostotę dopełniać gadaniem i mi się wydaje, że to by było za dużo.
Dokładnie.
Ja tutaj daję, no nie wiem, czwórkę może.
Czwórkę tylko?
No słabo, ale dlatego, bo to już totalnie by psuło grę. W sensie to jest fajny pomysł, ale...
Ode mnie leci szóstka, więc mam razem dziesięć, ale no na dwadzieścia, więc to jest
Ale... Podziel... No to pięć wychodzi średnia, czyli tak pół na pół, pół na pół.
pięć, pięć na dziesięć nasza, wydajcie oczywiście znać w komentarzu i lecimy z kolejnym pomysłem. Ogólnie, może wróćmy jeszcze do kreatora postaci. Słuchajcie, fajnie by było faktycznie, gdyby dodali większą ilość faktycznie, gdyby można było modyfikować kolory, czyli dajmy na to, gdybyśmy my mieli coś takiego, że na przykład wybieramy sobie na przykład tej czapkę i dodatkowo możemy zmieniać jeszcze jej kolor, to by było spoko i wtedy by było takie bardziej możliwość ustawiania jak w Simsach. Zresztą fajnie by było, gdybyśmy na przykład mogli zmienić swój grubość na przykład ciała, czy bylibyśmy chudzi, czy grubi. Takie połączenie z Simsami byłoby całkiem spoko, wydaje mi się, więc wkleimy sobie teraz kreator z Simsów. Tak z Właśnie wpisałem Sims Among Us i cudowne rzeczy się tutaj wyświetlają, ale dobra, musimy zobaczyć Sims Creator. I dajmy na to, że faktycznie mamy tutaj ten kreatorek po prostu, który możemy później kreować różne rzeczy, czemu mam... O nie. Powiedzmy właśnie, że możemy różnie zmieniać kolory, że możemy zmieniać właśnie kolor ubranka i tak dalej, tylko pytanie jest wtedy takie, czy to by nie było trochę przesadne, bo dajmy na to faktycznie, że chcemy zmienić sobie kolor, albo damy sobie ubranie na fioletowo i spodnie na przykład zmienimy sobie na pomarańczowe i wtedy może na przykład być jakieś podejrzenie, może ktoś źle zauważy, no ale trudno stwierdzić to wszystko. Ja nie wiem, co sądzę o tym, co tak naprawdę o tym sądzić i spytajmy się, co sądzi o tym Yoshi. Kreowanie postaci, ale to jakby, po... ja tutaj wkleiłem kreator Simsów, ale chodzi o to, że możesz na przykład modyfikować grubość ciała, możesz robić ten i dodatkowo jeszcze jeśli chodzi tutaj o grę, to dodatkowo możesz na przykład zmieniać kolory różnych rzeczy, czyli powiedzmy, że sobie wchodzisz tutaj do kreatora tego i powiedzmy, że możesz sobie na przykład, jeśli wybierasz już jakąś czapkę, to możesz modyfikować kilka kolorów na przykład.
No. Ej, to było fajne. No. Czapka, głowa, wszystko, no. Zwiększyć. No, to by było fajne.
To by było spoko i wtedy na przykład wiesz.
Ja mam taki quiz dla widzów. Słuchajcie, tutaj pojawiają się nad nami cztery ludziki w tym momencie.
Mhm.
Zgadnijcie, jacy to są youtuberzy. Właśnie ja zrobiłem takie ludziki i w tym kreatorze na przykład jakby się dało takie rzeczy zrobić, to by było totalnym kozakiem.
To by było spoko. Wybi- większa możliwość właśnie takich typu rzeczy, że wybieramy włosy jakieś i tak dalej, kolory włosów.
To by było totalnym kozakiem? Tak. No ej, to by było sztos. To by było fajne, bo wtedy każdy by mógł właśnie zrobić swojego takiego skina i na przykład jak my nagrywamy filmy i tak dalej, to moglibyśmy...
To moglibyśmy wyglądać tak jak my dosłownie, no.
Tak, tak, do, dokładnie, moglibyśmy na miniaturki wrzucać na przykład, nie wiem, ja ciebie, czy nie wiem, czy Nexę, czy, czy Jawora, czy Citroxa i...
O nie, zdradziliśmy wtedy twarz Nexa, jak wygląda, że jest łysy i gruby.
Ej, kurde, rzeczywiście, i że musiałby być tym małym ludzikiem tutaj.
Dokładnie, taki niziutki jeszcze.
<laughs> Kurde, dobra, to nie, dobra, to nie.
Dobra, no to nie, to to by był taki pomysł, mi się wydaje, że zmienianie takich rzeczy nie byłby wcale taki głupi i gdyby na przykład dodali dodatkowo to za pieniądze, to jeszcze by przy okazji mogli trochę zarobić na przykład.
Tak, no, szczerze, fajnie właśnie jakby zrobili to akurat za hajsik, w sensie takie...
No właśnie, no bo jak skoro są zwierzaki za pieniądze i tak dalej, no to czemu nie tamto?
Mhm.
Więc jak dla mnie pomysł jest ogólnie siedem na dziesięć. Nie jest aż taki ósemka, no to dobra.
Ja bym dał ósemkę nawet. Ósemka, bo mi się kreator postaci mega podoba.
To by było spoko właśnie modyfikowanie różnych kolorów. No i co? Lecimy w takim razie z kolejnym pomysłem. Okej, kolejny pomysł leci od razu od Igora Autysty. Yy, autysty, tak, dokładnie, dobrze przeczytałem. Dodał tutaj pomysł, który jest już w Minecrafcie znany w Murder Mystery, czyli rolę detektyw. I co by robiła ta rola? Byłaby jednym losowo wybranym graczem. Mógłby robić taski, ale posiadałby pistolet z X nabojami, zależy od ilości impostorów, do zabicia ich. Po spudłowaniu traciłby nabój, jeżeli zabiłby crewmate'a, zostałby wyrzucony ze statku. Dobra, czyli tutaj rozumiem, żeby to by polegało mniej więcej na tym, że jak sobie uruchomimy teraz grę, to byśmy po prostu dostawali rolę tutaj, powiedzmy, detektywa, czyli po prostu byśmy mieli tutaj kolejny przycisk jakiś, e, albo zamiast tego killa po prostu, mielibyśmy coś w stylu faktycznie tego pistoletu I fajnie, jakbyśmy to kliknęli sobie tutaj, to żeby pojawił się taki celownik. Ja wam pokażę mniej więcej, jakby on tutaj mógł wyglądać. I powiedzmy, że mielibyśmy celownik w formie takiej, że słuchajcie, mielibyśmy coś takiego i gdybyśmy na przykład nie trafili w impostora, to by nam faktycznie nam zabierało, nie trafili w ogóle w nikogo, to by nam zabierało jakąś tam powiedzmy rzecz, a gdybyśmy trafili w crewmate'a, to sami byśmy ginęli i ginąłby także crewmate. Więc jest to jedna taka słaba rzecz, że mógłby ten taki detektyw trollować i przez to gra mogłaby się kończyć o wiele szybciej, ale jeśli teraz twórcy Among Us chcą stworzyć nową mapę na większą ilość graczy, to jeden taki detektyw nie przeszkodziłby za bardzo. Myślę, że to by było, opcja by była zawsze fajna jakoś na urozmaicenie gry. Było też kilka pomysłów takich, żeby dodać jestera, który by po prostu powodował, że on by musiał się pod, podszywać za, za impostorów, ale no nie wiem, czy sama takie działanie na czacie byłoby spoko, musiał coś wtedy innego robić, albo nie mieć też dostępu do zadań. I celownik w sumie czy cokolwiek byłoby spoko i po prostu trzeba by było myszką czy cokolwiek kliknąć, ale kurczę, nie jestem, nie jestem co do tego przekonany. Igor mówi, że musiałby jakoś celować. Nie wiem za bardzo, jakby to wesprzeć na przykład na telefonie czy cokolwiek. Movement by się tutaj za bardzo nie zgadzał. No, no bo nawet na telefonach po prostu jak się poruszacie przyciskiem czy cokolwiek, no to by było słabe, bo jakby się już kliknęło to celowanie, to by ludzie się domyślili, że jesteś detektywem, bo nie mógłbyś się normalnie poruszać, bo byś musiał mieć ten celownik. Nie wiem, imo sam detektyw spoko, ale ten system celowania, o którym tutaj pisze twórca tego pomysłu, jest dosyć kiepski, więc nie wiem, zaraz ocenimy ten pomysł. Otóż jest nowa klasa, detektyw. Mi się ten pomysł totalnie tutaj przy okazji nie podoba, który po prostu ma coś takiego jak tutaj e, kill jakby i on może też zabić jedną osobę, ale jeśli on zabije złą osobę, to sam ginie, a jeśli zabije impostora, to nie ginie. To jest właśnie od Igora autysty, który, widzisz, te całe co napisał.
No to autystyczny pomysł. W sensie
Autystyczny pomysł trochę. Bo lepiej, że po spodowaniu traciłby nabój, więc jakby dla mnie to jest głupie, bo na telefonach by to działało totalnie debilnie, dlatego że jakby tam i tak się klika i musiałbyś stanąć i oddać i wycelować, więc to jest na tyle głupie, że musiałaby to mechanika taka, że po prostu podchodzi się, zaznacza się dookoła i klikasz, ale to jest takie...
musiałbyś stanąć. Musiałbyś stanąć. Stanąć i wymierzyć. Tak. Gdzie? Powiem ci tak. Powiem ci tak. Fajne by to było, ale jakby można było to włączyć albo wyłączyć.
Ale zaraz przejdziemy do lepszego pomysłu, jeśli chodzi o detektywa, więc możemy w sumie tego... Ja daję jedynkę. Najgorszy pomysł.
Ja daję tutaj dwa. Zawiodłem się.
iFrog napisał jakiejś rzeczy pay to win. Tak, dokładnie tego potrzebujemy, żeby wydawać pieniądze i wtedy mamy większą szansę na wygraną. Właśnie tego potrzebujemy w tej grze. Pomysł dziesięć na dziesięć. O, i Oliwka napisała lepszą rzecz odnośnie detektywa. Faktycznie to jest dosyć lepsze. Wydaje mi się, że faktycznie ranga detektyw, który może sprawdzić tylko jedną osobę na całą rundę, jest o wiele lepszą rzeczą. Albo faktycznie, że sprawdzasz kogoś, tylko hmm, jakby to mogło działać? Musicie jakoś rozpisać, ale że mamy jakiś przycisk check albo inspect, nie wiem, cokolwiek, po prostu podchodzisz do kogoś i powiedzmy, że ta osoba też musi być zatrzymana czy cokolwiek, żeby to trwało jakiś czas, żeby taki detektyw jakby mógł sobie podejść, na przykład powiedzmy, że jest tutaj jedna osoba, powiedzmy jest ten sobie Dumi, który robi jakieś zadanie na, na górze, czy powiedzmy, I po prostu klikamy sobie tutaj nie kill, tylko check i po prostu musimy stać jeszcze jakiś czas i tak jak przy pobieraniu. Jak tam ta osoba się poruszy, to po prostu na przykład sprawdzanie się e, nie działa i po prostu ten detektyw traci szansę. To by było spoko, gdyby on mógł stracić szansę na tego, tego i jakby ten cooldown na naprawdę duży, duży ten cooldown był. To by było całkiem spoko i wydaje mi się, że taki pomysł wcale nie jest zły, więc czas ocenić. Ten może sprawdzić tylko jedną osobę na całą rundę. Jest jedna rzecz. Ja dodałem tutaj jeden smaczek taki, który nie napisał tutaj twórca tego komentarza. Oliwka napisała, że dodawanie więcej rank, na przykład detektyw, że może sprawdzić tylko jedną osobę, ale pomysł trochę został zmodyfikowany. Czyli detektyw może podchodzić do osoby, która robi zadanie i po prostu, tak jak przy pobieraniu, ona klika po prostu inspect na tą osobę i no nie, nie, nie.
I patrzy, czy pobiera rzeczywiście.
I po prostu musi pięć sekund jakby odczekać i po tych pięciu sekundach wychodzi mu informacja, tylko pod warunkiem, że druga osoba nie będzie się poruszała. Więc detektyw musi odnaleźć odpowiedni moment i tak dalej, żeby po prostu sprawdzić, czy ten, czy powiedzmy podchodzi do pobierania razem z inną osobą, jest pięć sekund i wtedy dostaje informację, czy faktycznie to zadanie tamta osoba robi, czy nie.
Mhm. Robi inspekt.
A jeśli tamta druga osoba się poruszy, to detektyw traci tego inspekta po prostu.
Mhm, mhm.
Co myślę, że byłoby już bardziej spoko, dlatego że trochę by wtedy po prostu detektyw musiał zaryzykować i podchodzić do takich miejsc po prostu, w których miałby pewność, że coś się tutaj wyda.
Tak. No. Zabijanie zostawmy impostorowi.
Zabijanie impostorowi, ale myślę, że detektyw byłby spoko, bo to wtedy na zebraniu można było na przykład fejkować, że no ja jestem detektywem, tak na dobrą sprawę i kogoś tam sprawdziłem, drugiego mojego impostora.
Tak, tak, tak. No ja sprawdziłem. No i rzeczywiście to by było spoko. Nawet.
Bo jeśli detektyw by się przyznał, na przykład powiedzmy, że impostor wtedy mówi, ja jestem detektywem i sprawdziłem Yoshiego, i powiedzmy, że Yoshi jest drugim impostorem, no i okazuje się, że on jest faktycznie czysty.
No.
Jeśli detektyw prawdziwy się wtedy odezwie, nie, nie, to ja jestem detektywem, to wtedy impostor po prostu pierwsze co robi, to zabija Yellow, nie, na przykład.
No. No tak.
No więc, no ja nie wiem, wydaje mi się, że pomysł jest o wiele lepszy wtedy, bo jest możliwość, że się straci wtedy.
Tak, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł. To mi się wydaje, że totalny kozak akurat.
Więc, więc to jest spoko, jeśli chodzi o to inspekt i że to sprawdzanie jednak sekundowe, nie?
Ale możliwość włączenia i wyłączenia tej klasy. To by była dobra.
To też, to też wydaje mi się, że spoko i może na nie wszystkich mapach, ale nie wiem.
No. Nie, na wszystkich. W sensie albo sobie włączasz, albo wyłączasz.
Na wszystkich mapach. To już nie jest taki O P jak w przypadku zabijania wtedy. To jest taki detektyw, że...
Nie, no mówię, zabijanie zostawmy impostorowi. Tyle.
Detektywi zresztą nie zabijają. Czy widzieliście kiedyś Sherlocka Holmesa, kiedy żeby kogoś zabił?
No właśnie.
No właśnie, ten pomysł mi się wydaje, że on jest tutaj, ja daję mu dziewiątkę, solidną, jeśli chodzi.
Ja mu daję y, ósemkę, bo jednak dla mnie to nie jest kreator mapy ani postaci. Jest to dobry pomysł. Daję ósemkę.
Jest to, jest to dobry pomysł, wydaje mi się, że zmodyfikowany przeze mnie jeszcze lepiej po prostu brzmi, więc dajcie znać, jaki jest was ulubiony i to był nasz ostatni już teraz pomysł w tym odcinku.
No, to mi się wydaje totalny kozak. <laughs> O nie.
Mi się wydaje, że spoko pomysły padły w tym odcinku, piszcie teraz w komentarzach, także możecie wbić na śmieszki Yoshiego, który...
O!
O, tutaj Discord najlepszy oczywiście, który po pozwolił mi nagrać ten odcinek, więc dajcie znaka, wbijcie także na kanał Yoshiego, gdzie macie pogromcy mitów Among Us.
O! O!
No i co, trzymajcie się w takim razie, machamy wam elo!
Nara. Zasłoniłeś mnie łokciem.